Dzień dobry, panie Kazimierzu.
No, dzień dobry, dzień dobry.
Co to za regulacje?
Zawory regulowałem, trochę podregulowałem ich, nie? Bo tego, żeby się tego, to podregulowałem zawory. Sprawdziłem ich, nie tego i wiedziesz, no.
To już wszystko zrobione na wiosnę, czy jeszcze w polu coś jest do zrobienia?
Mam jeszcze te, żeby się mam brukiew wsadzić, jeszcze chciałem owsa zasiać.
A, no to jeszcze jest. A jeszcze ziemniaki.
A jeszcze ziemniaki chcę, żeby wsadzić, a gnój jeszcze nie wywieziony jest.
A ziemniaki wczesne czy późne?
No ja wiem, no to Mila to jest pół wcześna, pół późna, nie?
Mila.
Ta, no.
Czy wineta?
Przepraszam, wineta.
A, winetę.
No.
To średnio wczesne.
Tak, to średnio wcześna jest, no.
To pana ulubiona jest?
To jest no właśnie. No i tak chcą, żeby wsadzić, to im tam wsadzę, wiesz, pole uprawię, gnój wywiozę jeszcze, nie? Ja tam mam uszykowane, bo tam owsa nie będę siał, tylko to, nie? Ale gdybym miał, chętnie bym jeszcze zasiał. Pamiętaj, no ale na razie nie ma, może coś się tam wyknuje, kawałek jeszcze pola gdzieś tam, wiesz,
No wiem, wiem.
gdzieś tam wycyganie, czy tam jak, to wiesz.
A jak pan myśli, jeszcze śnieg spadnie, czy już nie?
Ja ci powiem, jeszcze śnieg spadnie. Zobaczysz, jeszcze będą przymrozki i śnieg. Ale te przymrozki to są niebezpieczne. Co teraz, to teraz. Roślina rusza, przyjdą mrozy, kurwa, i wiesz, dostaje to wszystko w dupę. O, żeby to nie zerwać, tak trochę, nie? No to regulowałem ich tam, wiesz, tego, bo mówię, podreguluję ich trochę, nie?
Mhm.
Wiesz, bo to ja ich tego, głowicę. O! Zaraz zobaczę, jak on chodzi. Chodzić będzie, człowieku, kurwa, miodzie. No widzisz, podregulowałem. No. O. O. Halo?
No dobra. O, no widzę. Głowicę mam, nie? Muszę tam wtryska wyregulować jeszcze do kabla. No i... Okej. O, widzisz, widzisz? A drzwi zdjąłem i zawiozę tam, gdzie wprawiają pleksy do szyb. Do drzwi. Bo szybę nie dotknę.
No właśnie. Ale nie wiem, czy hartowane szyby docinają.
Nie bardzo.
Bo to trzeba było wyciąć i zahartować chyba.
Tak. Tak.
No czyli zrobić szybę, że tak powiem, na zamówienie.
Kurde, to muszę wymienić filtr.
A co, cieknie? A, bo pękło na dole coś.
No, cieknie mi.
Nie no, szkoda paliwa.
No szkoda mi paliwa, to cieknie. Będę musiał odkręcić i kielich, tam gumkę wymienić i podkładkę, tu gumkę, rozumiesz, nie?
Ten kielich cały. Mhm.
Ale skoro jak wymienię, to od razu filtr wymienię, nie? Choć oni są wymieniane, te filtry, pół roku temu, ale coś mi tu sączy.
A to są takie same jak w Bizonie?
Co?
To są takie same jak w Bizonie?
Nie, no to... Tak, to takie same są filtry, tak, tylko nie kielichy, nie?
Tylko że tam do góry, no, tam są...
Tylko te filtry, nie? To są takie same, nie? Pierwszy tego i to będę musiał to zrobić, wiesz, bo tu mi cieknie. Ale, bo kapie mi, sączy nie uszczelnia, a już dociągnąć nie mogę, bo zerwę gwint. W takim razie trzeba odkręcić, wymienić podkładkę gumową i podkładki te mosiężne.
Mhm. No te gumowe.
Dopiero uszczelni. Teraz na razie, widzisz, nie mogę uszczelnić, no, ale muszę kupić filtr, wiesz, środkowy ten, żeby od razu go wymienić.
Bo nieraz jak się kupuje zestaw, to są dwa filtry, dwie uszczelki gumowe i jeszcze miedziane są w zestawie.
Tak, tak. No i tak, no tak powinno, ale przepraszam bardzo. Ja tak kupowałem, jak ty mówisz, komplet, nie było.
A nie było.
A jak? Ja od specjalistów do Bizona zakładałem, nie? W zeszłym roku zmieniałem filtry w Bizonie przed żniwami. Poszłem, komplet kupiłem cały ten, wiesz, w pudełku, nie patrzałem. A ja rozbieram tego, nie? Wszystko gumki są, ale tych podkładek nie ma. I teraz musiałem specjalnie jechać, kupić te podkładki miedziane, podłożone pod ten.
Miedzianek.
Widzisz, nieraz fałszują. Kupujesz, W środku nie ma, nie sprawdzisz, to nie ma.
Mogły gdzieś wypaść może.
I to jest właśnie to. Kantują, na czym świat stoi. A pieniądz trzeba płacić.
Mm.
I to nie mało.
No tak.
Części są drogie teraz. Macie obojętnie, co byś nie kupywał. No.
No słyszałem, że w tym roku może łożysk zabraknąć.
Czego?
Łożysk.
No zależy do jakich sprzętu łożyska.
Chyba do wszystkich. Bo byłem w hurtowni, gdzie są łożyska i ponoć jest problem z dostawami nowych łożysk.
No bo łożyska,
Dopiero teraz zakładają zamówienia hurtownie, to dopiero w lipcu mają im przywieźć.
ja ci powiem, to zależy do jakich. Na przykład łożyska do tego, czy tam do tego, to jest, tam to jest mnogo i skorkogo dno. Teraz choć do bizonów może być, bo do kombajnów to muszą być łożyska, wiesz jakie, nie? Wiadomo, nie? No, ale to tych może być problem, nie mówię, że nie. No, ale chyba nie, no nie tak źle nie będzie.
Bo to... No miejmy nadzieję, no. Jeżeli się nie uspokoi sytuacja na świecie,
Aha. No jutro może kupię ten filter i ten kupię. No może i kielich kupię, kurde, zobaczę, ten wiesz, może być wyszczerbiony, ale mimo to gumka powinna uszczelnić.
to...
Widocznie gumka się sfilcowała i puszcza mi paliwo. I wiesz, i tak, że nie trzyma paliwa, on mi cieknie, okapie, czasami nie, opa, tam kap, kap.
Mhm. A nie, no to dużo kapie. Jak już teraz stoimy, już kapnęło raz.
No tam trochę, wiesz tego. Odkręcę i założę. Nie wiem, bo tam filtr jest, bo jest pierwszego stopnia i drugiego stopnia, nie?
Mhm.
Te filtry są, nie? No zobaczymy.
Wstępny i dokładny.
Nie ma problem, nie?
Tak.
Pojadę, kurde, mać wymienia, a jak nie, to pojadę, jak tu nie, to pojadę do toru i kupię.